Witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku na kanale. A co ja mam wam powiedzieć? No to, co widzicie. Proszę was, jeszcze dajcie mi chociaż to SkinsMonkey wrzucić, żeby się chociaż trochę ten film zwrócił. SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich przedmiotów, która oczywiście nie wlicza cen naklejek. Jakby takiej nie wliczyli, jak będzie na tym filmie omawiana, to hu hu hu, ale by było. Także co, kod Dżon, zachęcam do wchodzenia, link w opisie, proszę sobie wejść. Proszę. Także co? Dokonało się, co powiedziałem. Przekonaliście mnie swoimi komentarzami do tego, żeby ów dzika sobie sprawić. <laughs> Jeżeli ktoś z was pyta o to, czy jest to decyzja finansowa, <laughs> w żadnym wypadku. Jest to tylko i wyłącznie pod content na YouTubie. Kupowane. Nie rekomenduję powtarzania tego kroku, ponieważ będzie on prowadził do utraty środków pieniężnych. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jednak zrobiłem to tylko i wyłącznie po to, żeby kolejny raz dostarczyć wam rozrywki i zabawy swoim kosztem. Także naklejka IBUYPOWER Holo z Kolonii została zakupiona za moje pieniądze. No i co? I sobie będziemy tak na nią patrzeć, co się z nią dzieje. <laughs> Jestem głupi, widzowie. Bardzo głupi. Tym bardziej, no nie, no ona będzie za chwilę kosztowała z pięć stów, ale uznałem, że dla nauki, dla potomnych kupimy naklejkę na maksymalnej górce. No, no nie, no, no maksymalna górka po prostu jest. I co? Dupa, gówno, kupujemy, widzowie, damy radę. Ona kosztowała tylko pięćset złotych w swoim normalnym stanie. Ona maksymalnie do tylu spadnie. Nie ma co się obawiać. Pamiętajcie, to tylko pod content. To nie jest moja decyzja finansowa. To jest moja decyzja rozrywkowa dla was. Także co jakiś czas w filmach ów przedmiot będzie występował. Szczerze, ten zakup to już się kwalifikuje do tego. To już się kwalifikuje do kosztów uzyskania przychodu. Naprawdę. Bo to jest już... To jest inny level, więc spodziewajcie się, że będzie dużo SkinsMonkey na kanale <laughs> w następnych dniach. Bo to się będzie musiało kiedyś zwrócić. A sama inwestycja na siebie nie zarobi niestety. No nic. Bywajcie.